No. Goń go. Patrzcie, jak Menela goni. Patrzcie go. O kurwa, każe mi biegać. Jebany.
Przepraszam. Przepraszam pana. Halo, halo. Dobry. Jestem makowcem alkoholowym.
No tak.
I, ja, znaczy ja jestem. I wie pan co? Y, tak, równocześnie.
Równocześnie.
Y, mam, mam urodziny w ten weekend i chciałem się y, z mieszkańcami Koszalina podzielić y, alko- znaczy prezentami. Czy chciałby pan jakiś prezent dla siebie kosztować?
Przyda się, przyda się, pewnie.
To proszę sobie wybrać.
Ja jestem bezdomny wtedy.
Proszę sobie. Powiem panu tak, otwarcie. Każdy z alkoholi...
To z pańskiej strony, z pańskiej strony tylko wtedy.
Nie. Wie pan co? Yy, otwarcie powiem, każdy z tych alkoholi został przeze mnie otwarty. Kieliszek się napiłem i zamknąłem go. W ramach, wie pan, no, yy, degustacji, tak?
No.
Yy, który pan bardziej lubi? Amarena, yy, Sniper.
To jest coś silniejszego czy słabszego wtedy?
No wie pan, no pan Amareny nie zna. To są wszystko wina... Wina.
Arizona, Arizona.
Arizona?
Tak, na to się mówi Arizona, Arizona.
Aha, Arizona. Dobra. Y, no to zobaczy pan, no nie wiem, co by pan, co by pan lubił.
Mogę sobie wybrać jakoś wtedy?
Proszę, jak najbardziej.
Nie wiem, co to będzie wtedy.
To to jest grzmot.
O Boże.
To jest grzmot gorzki, to jest snajper.
To też Arizona, Arizona.
Tak. Też tylko inny, inny smak.
Liberalski.
To jest Maryjka, to jest dla chrześcijan prawdziwych.
Aha.
Jak pan jest opętany czy coś, to, to nie można, <laughs> bo pana wykręci.
<laughs> Jakbym był zdrowy.
No.
Ja nie jestem napalony, wie pan.
Ale możecie Państwo się przesunąć troszeczkę.
Grzaniec może być.
A, pani ma dużego pieska.
No właśnie, dlatego dziękuję.
Proszę bardzo.
A to z jakiej okazji?
Moje urodziny.
Aha. Dzięki.
Smacznego. Sma żółwik, żółwik, bo wie pan, yy, koronawirus, te sprawy.
Aha, aha.
Smacznego, niech pan się...
Dzięki się.
Tylko...
Grzę, grzęsa wziąłem, grzęsa wtedy.
Ale wie pan, że to jest bezalkoholowy?
Może być, może być.
Tak? O, proszę bardzo, dobra, no.
Tak.
Żeby panu, żeby pana grzał te jeszcze zimne, ten, marcowe jeszcze yy, dni.
To może inny wezmę. Arizonkę wtedy.
Dobra, to już nie, nie, dobra, to już pan to weźmie i jeszcze sobie coś, Arizonkę.
Albo sangaritę.
O takie coś?
No.
No dobra.
Za duże?
No jak pan dał radę, to może się pan podzielić z innymi. A, a ta...
Dobra. Czternastka, bombka.
Dobra, żeby... I ty, tylko takie pytanie. Gdzie takich podróżników jak pan znaleźć jeszcze w Koszalinie?
Może gdzieś tu koło tego, jak to się mówi? Jak jest dworcowa ulica, na ławkach siedzą wtedy.
No, no, no. To, y, na skwerku tym, no.
No.
A tam dworzec zamknęli, nie? To przejście tam. Na dworcu.
Z, z boku, koło baszty.
No. No.
Tak.
A co tam się stało?
Bo to, tam teren prywatny jest wtedy. Mnie ochrona stamtąd wychodzi, wygonił wtedy.
A, bo tam... A.
Czekaj, czekaj. A to pan ma tu, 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 tatu, tatuaż taki?
Tak, tak sobie zrobiłem też. Nad morzem, nad morzem.
Pokaż, pokaż panu. A to jest jak, jak szminka. Kobiety też robią takie, o zobaczy pan.
No to maki jak makijaż.
Tutaj też.
No, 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 no.
Ale to nad morzem? A to jest trwałe, nie?
Tak, bo niektóre nad morzem to robią do sześciu miesięcy, a później znikają tatuaże te.
Mm. A, a, a pan ma stały. No fajnie wygląda.
Tutaj masz, o, y, dzisiaj piątek jest, piątek o, o siedemnastej, o siedemnastej będą też wtedy,
Skwerek, skwerek, no. A to jest takie zbiórka, tak?
to jest y, kościół uliczny wtedy.
No, no, no. A zbiórka o siedemnastej macie? Zbiór...
Nie, ja tam niekiedy przychodzę, niekiedy nie wtedy.
Aha, aha. Aha, aha, aha. A są jakieś ekipy? Na przykład takich...
To jest jakiś zbór, wiesz, jakiś zbór chrześcijański czy katolicki wtedy.
Aha, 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 aha. I oni tam, no, tam siedzą. Na tym, na tych ławkach. No, no.
Tam trochę ludzi przychodzi.
Dobra, dobra, dobra.
Idziemy.
Smacznego, niech się wiedzie.
Dobra, żółwik.
No, no, dzięki, cześć.
Tak, to ten.
No to idziemy do niego. Dobry. Pamięta mnie pan? Nie za bardzo. To się słyszy pan ja. Pogadajcie się. To, to pan tam sushi jadł. Nie, przychodziłem.
No i może i tak było, ale...
No, słucha pan, mam urodziny ten weekend i y, mam...
Wszystkiego najlepszego.
O, pro... dziękuję bardzo.
Dużo zdrów. A to już teraz kojarzę.
A, no to lepiej, nie?
A to tutaj.
No, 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 no. I mam prezenty. Chciałby się pan z czymś poczęstować?
Ja bym wszystko wziął.
Kier... Nie, no wie pan, musi starczyć dla wszystkich, nie?
A co tu jest?
Co? Y, amarenki dwie, smaki, snajper, y, grzmot.
A to co to jest?
To jakiś, ale to bezalkoholowe, bezalkoholowe.
O, to, to tego to ja nie.
To dla, katol to dla katolików taki z Maryjką. To nie wiem, czy pan też chce. Może? Może akurat.
To mogę dwie wybrać? Czy nie za bardzo?
Dobra. No, może być.
Dobra, to biorę to i to.
A ma pan... A, aha, dobra. A to może dla...
I coś o.
O. A to jest gal, galon, balon, balon chyba.
I te są dobre.
Wie pan co, ja...
Smakowo.
O, ja testowałem.
Czekaj, gandziarzu, wiem. Zaraz powiem.
Najsmaczniejszy to był właśnie pan chyba wziął snajper, nie? Ten taki w plastikowej butelce. O, ten snajper jest naj, naj, najsmaczniejszy.
Tego to jeszcze nie próbowałem.
A, bardzo dobry. To, to dziękuję ślicznie panu. Miłego dnia.
Dziękuję, wszystkiego najlepszego.
O, dziękuję ślicznie.
Dobra. Tu masz ten. Stój. Policja idzie.
O, słuchajcie, tutaj ja lubię, to jest mój ulubiony artysta koszaliński. Piękne, ma, pięk, piękne malunki ma. Yy, piękne malunki. I ten artysta nazywa się z, z, yy, zaraz wam powiem.
Tu jest szyld. Galeria Zbigniew Murzyn. Mój ulubiony koszaliński y, malarz. Człowiek, słuchajcie, ciekawy. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Ja mam, ja mam ten weekend urodziny i mam y, różne takie smakowitości dla mieszkańców Koszalina do, do oddania.
Dziękuję.
Chciałby pan, czy nie?
Oczywiście.
A to proszę się poczęstować po jednym.
Cześć, Elemele.
Ale co mamy wziąć?
No po jednym, tutaj z trunków.
Dziękuję.
I dla pana przecież. Jak tam się żyje w Koszalinie?
Kiepsko.
Kiepsko.
W Olsztynie lepiej się żyje.
Gdzie?
W Olsztynie.
A, Olsztyn.
No, Olsztyn jest dwa razy większy, dwa razy większy od Koszalina.
Ale większy jest, nie? A.
Ja tam robiłem jak yy,
Ale piątego urodziny, tak?
Tak, tak.
wszystkiego najlepszego.
A to żółwik może, bo koronawirus, te sprawy.
Tak jest, żółwik.
Dziękuję ślicznie, dziękuję ślicznie.
sto lat życia.
O, mam nadzieję, że szczere życzenia, a nie, że tam przekupiłem pana.
Po co? Życie jak najdłużej.
No.
Życie.
Planują panowie do Mielna na nie, nie, nie,
Gandziarzo przesyła dziesięć złotych. Grubasie pasuje, jak menel nie jebnie na raz wina, to nic już dziś nie dostaniesz.
Nie, jakiś konserwator jakiś tam coś ten.
bo tam teraz dużo budują, nie? Te hotele, nie hotele.
Tak.
On nie słucha. I co?
Czy jako dozorca.
A mogłem jechać tam na tą mierzeję, gdzie przekopują.
Ale pani to, to wszystko nagrywa?
Yy, yy,
Chwila. Nie, nie, ja siebie
Do, do
gdzie przekop,
tylko.
mojego albumu, tylko mnie.
przekopują kanał, nie?
Tak, tak, jam, jamno, no.
W, za, w zako, nie w jamie. Na Zatoce w Zalewie Wiślanym. Cuprują ten kanał, żeby się od, od ruskich oddzielić.
A, na to... A, no, no.
No dobra robota i trochę zawaliłem sprawę.
Ale pan w ogóle skąd jest?
To jest Koszalina.
Z Koszalina?
Tak.
Jaka ulica?
Nie, no nie mogę panu powiedzieć.
Nie, no.
Ale to znaczy ja szczerze i tak, i tak tego to.
<laughs> Nie wiem, ale tu podsłuchują.
Ja tu, ja tu pięć lat yy, w komunikacji jeździłem.
A, a.
Autobusami. W P K M jeszcze był to, to
Ale nie jako, jako konduktor,
Gandziarze, czekaj, bo to są rozmowy poważne.
kierowca.
kierowca.
Jako kierowca. Później rzuciłem to.
Mm.
Jeździłem od osiemdziesiątego do osiemdziesiątego piątego roku.
A, aha.
A później, może pan wie, gdzie ta firma była na Komuniewie Sigma.
No, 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 coś kojarzę.
No. Oni szyli na zachód wykroyniki same, nie? Dla Pumy. I ja tu tam woziłem.
Może Elemele, nie wiem. Na razie musimy załatwić morsowanie.
Ja mam może taką propozycję małą. Czy jeszcze, jeszcze, jeszcze jedną y, mogę pan, panom dać, ale musicie panowie y, wypić tak na szybko, na hejnał. Tu nikt nie idzie.
No to można.
Jeszcze
No.
smacznego, bo to już nie będę chodził. A są, są takie osoby gdzieś tutaj jeszcze.
Co?
Bo tu, tu wam zamknęli, nie?
Tak.
Dobra, pij. Nie, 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 nie piję. Odpukaj.
Ale jeszcze, jeszcze musi pan na raz najlepiej.
No dobre to jest. No spróbuj no.
Słodkie, nie?
Pij, pij.
Musi pan tak w miarę na raz.
A, już.
Tylko, tylko, tylko żeby nie było gdzieś nas to w tym.
Nie, w Telekspresie panów nie, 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 nie będzie,
Nie, broń Boże.
Nie, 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 ale na,
spokojnie.
Ja budki, ale się rozgadałeś jak stary Węgrowski.
na regionalne też, żeby nie było.
Nie, a, to tylko dla rodziny, kronika rodziny <laughs> będzie.
Nie, no proszę pana.
Trzymaj no. Do...
To pan dokończy. Kto wypija ostatni, ten jest piękny i gładki.
Tak. A ja butelkę pójdę, wyrzucę do kosza.
O, żeby nie, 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 nie śmiecić, nie?
Czy? Nie, nie, no to...
Bo tu widzę też, ale to nie wasze, nie? To na górze.
Nie, nie. Ja to idę do kosza zaraz walę. To już dosyć?
No, musicie, musicie do dna. O. To, to jest mój toast. O, dziękuję ślicznie. Dobra.
Git.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy.
Miłe, miłego dnia.
Miłego nawzajem, miłego dnia panu życzę.
Ale ile jest
Dziękuję.
dwadzieścia sześć będę kończył teraz.
dwadzieścia sześć?
dwadzieścia sześć.
Kiedy?
Yy, dwudziestego dziewiątego.
dwudziestego
To za dwa dni chyba.
Pon- poniedziałek.
Tak wychodzi. No, poniedziałek. Dobra. Yy.
Zdrowia.
Zdrowie, zdrowie. Miłego dnia. Dzięki, dzięki.
Dzięki.
Rargorek przesyła dziesięć złotych. Wróżbita jebnij z nimi za Normandię.
Kłaniam się, dziękuję.
No, miałeś jebnąć z nimi za Normandię.
Za Normandię? Słuchajcie, Normandia... Normalnie to tam Polaków za bardzo chyba nie było. To ja nie piję ze sojuszników zdradzieckich, <laughs> oszukańczych, bandyckich, którzy w Polsce to za bardzo nie pomogli.
Ile ci jeszcze tam zostało?
O, patrz, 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 posprzątali. Elegancko.
No.
Słuchajcie, Wrurzbita nagrał reportaż na temat tych śmieci. I słuchajcie, to wszystko ładnie stało.
I się czyściutko zrobiło.
I patrz, tutaj też nie ma tych, tego badziewia.
No nie ma, czysto jest, no. Bo tu komis zrobili.
A bo to prywatne, aha, aha.
No i git.
O, słuchajcie, to było państwowe latami ruina. Nic się nie działo, ktoś prywatnie wykupił. I patrzcie.
Zrobili porządek.
No i, no i niech mi ktoś powie, że państwowe jest lepsze niż prywatne.
Jest czysto.
No dajcie spokój. Wiecie co?
Wspierasz w ramach tarczy antykryzysowej?
Tak, słuchajcie. Mi się wydaje, że te osoby też dostały po dupie trochę. O, słuchajcie. Tu porządeczek, pięknie, czyściutko. A tu zobaczcie. Państwowa zarządzanie, o. Śmieci, kurwa. Zobaczcie, granica. To jest jak Meksyk. Kapitalistyczny, słuchajcie, U S A, a tu Meksyk komunistyczny, o. Słuchajcie, zostały mi dwie takie flaszeczki. Jutro może, słuchajcie, bo widzę, że wam się spodobało chyba. Spodobało się widzom, czy nie?
No chyba się spodobało.
Słuchajcie, to jutro może też zrobimy rundkę małą. Yy, zaopatrzę się.
Cześć, Aras.
Siema raz. Ale żeście się spóźnili, ale słuchajcie, jest V O D dostępne. Ja też szoty z tego zrobię, to nic straconego.
I wracamy do auta, no. O, patrzcie, słoneczko wychodzi. Widzicie? Wróżbita zrobił dobry uczynek i Bozia patrzy, uśmiecha się do mnie. Słoneczkiem. Mruga do mnie pięknie. A. Fajnie. Troszeczkę widzowie, to jest jak miłość. Alkohol jest jak miłość. Rozgrzewa serduszku. To promienieje pięknie. No ślicznie. Może będę w gazetach, słuchajcie. Uczynny, dobroduszny, słuchajcie, koszalinianin wspiera Polaków w kryzysie, w trudnych chwilach dla nich. No. Bohater. Jakie miasto, taki bohater. Pokaż, pokaż, pokaż.
Gandziarze przesyła pięćdziesiąt złotych.
Głośniej, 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 głośniej.
Miał jeden menel wypić, ale nie będę ciem tylko za to gadanie dwadzieścia minut helengę to naprawdę jestem zły, chyba będziecie mi to musieli wynagrodzić.
Kurczę, nic nie słyszałem.
Dobrze, wynagrodzimy ci, Gandzio.
Ile tych butelek tam przybywa na tym śmietniku?
Nie.
Kurwa. <coughs> Ale pierdolnik, elegancki. Co to jest w ogóle? Łomża miodowa? I kozel. Łomża miodowa. Czy to... co?
Widok.
Bigos?
Tam.
O kurwa! Ej!
I kapusta z grzybami. Bożego Narodzenia.
Robimy dymy?
Nie. Fu, jaka brzydka mewa.
W ogóle mi się wydaje, że to Sanchez był w ogóle, bo Sanchez lubi y, ten... On lubi per, perłę miodową. Mi się wydaje, że to, że to miodowe też byłoby dobre. Ej. Social eating zróbcie. Kurwa, ej, bierzemy?
Nie, ja tego nie dotykam.
Słuchajcie, zastanowię się nad tym bigosem jeszcze. Daleko nie mamy, jak coś. Słuchajcie, ale nie chcę... Słuchajcie, tylko w Koszalinie dziury.
Oj.
O. Słuchajcie, tylko w Koszalinie dziury wypełnia się szmatami. Nie! Co to jest? Ja myślałem, że to jajko.
Łatwe. Do makijażu.
Choć tylko w Koszalinie dziur, dziury w drogach yy, szmatami się ten <laughs> zakleja. <coughs> Tu są chłopaki, ale nie wiem, czy to oni są, słuchajcie...
Nie. Widać, że to nie żyło.
No nie wiem. Trochę widać, że są.
Nie no. Normalne chłopaki.
Normo, normalne chłopaki, nie żadne dzbany.
Rano żonę zleją, a teraz idą posiedzieć na ławce.
No to ja bym ich poczęstował. Czekaj, ja tu sobie przejdziemy, zobaczymy co to jest w ogóle. Papież po prawej. Aleksandra, papież po prawej, a ty nie przyklęknęłaś?
Jaki papież po prawej?
No tam był papież. A ty nie przyklęknęłaś?
Nie klęka się przed sądiem.
Misja Travel? Co to jest?
Tabletki.
Jakie?
Ibuprom? Chyba ibuprom. Nie obrócę tego.
Dobra, nogą musisz to kurwa szturchać.
A co, ręką mam to ten?
Żulu. Buzią.
Wow, pierwszy raz. Można po psie posprzątać.
Ma koleś jabola w ręce. Masz kamerę. Staraj się nagrywać ładnie.
Bo dużo tam ludzi jest.
Trochę jest, no. Ale w sumie jaka jakaś...
Kurwa, wszystkich... A masz dla każdego?
<coughs> Chyba tak. Nagrywaj.
Nie. Słabe te żule.
Dzień dobry. Słuchajcie, mam dzisiaj urodziny i postanowiłem...
Wszystkiego na...
A dziękuję, dziękuję. I słuchajcie, żółwik, żółwik, żółwik.
E, e,
Ale i słuchajcie, i postanowiłem y, rzucić alkohol w piździec.
cukieru nine, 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 nie?
I słuchajcie, resztki jakie mi zostały, chciałbym oddać osobom bardziej potrzebującym.
To, to my we dwóch najbardziej potrzebujemy.
Chcielibyście? Kurwa? Tak? We trzech? A, tutaj też, dobra.
Ale dobra, no i kolega też.
A niech pan mi da osobiście coś, bo oni wypiją sami.
A już jesteś
Nie, to, że... To, że... Nie, już nie chcę. Nie chcę.
A to zostawiasz nam, tak?
Czekaj.
A które to urodziny?
dwudziesta, dwudziesta szósta. Słuchajcie, poczęstujcie się.
Kurwa, łazi.
To bardzo młody wiek.
To piwko mam,
No, piwko mamy.
To gratulacje.
Czas najwyższy rzucić, nie?
piwko mamy i nalewkę.
Co, sorry, jak masz na imię?
Dobrze jest.
Adrian. And,
To też
Adrian?
An, Andrian.
bardzo ładnie.
Adrian?
Andrian.
Adrian czy
Tak.
Ale
Adrian?
Andrian.
An
Andrian.
Andrian to bardzo rzadko
Andrian.
Pięknie.
spotykane imię.
No, e, bo obok tam
Dziękuję.
Ale woreczek zostaje dla mnie, tylko musicie
naprzeciwko jest Adrian.
Aha.
powyciągać.
<laughs> Ja, Ad,
Rzadko spotykane imię.
Tak.
Adrian.
Andrian.
No, e, ten w kapturze jest Adrian, nie?
Tutaj. Arian?
To nie będę pił.
Adrian.
A, Adrian, to trochę inaczej.
Razem jest.
Adek, nie?
A czapka, a czapka?
I słuchajcie. A właśnie, a takie pytanie mam.
Ale czemu nagrywasz to?
No. To jest do mojego albumu, że rzuciłem w końcu alkohol.
A to jest... Ale gdzie pani mi zdjęcia robi?
Ale ja nie robię zdjęć, spokojnie.
Nie, to mi.
To jemu.
Ale to jest wino własnej roboty?
No.
Nie.
Nie, to jest grzaniec.
Nie.
A grzanie.
Ja to kieliszek uroniłem, próbowałem i niedobre, bo to bez alkoholu.
Zostaw te grzanie. To niego trzeba oddać. Będziemy pić.
A nie, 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 alkohol, ej, to, do, to dobrze idzie.
Tak, tak, tak.
No.
Dobra.
Odkręciło!
Nie, tylko o to chodzi, że się stary
<laughs> I słuchajcie.
Odkręciło się!
w głowie jeden
Czekaj, bo się wyleje zaraz.
Wariacie ty!
albo ty jeden z drugim.
Już. Koniec rozmowy z tobą.
Słuchajcie.
No ja gdzie mam cię bić?
Torbę!
Ale nie bijcie się o to, bo to bez alkoholu jest.
No bóle. No, o to chodzi, że masz i se bij.
To jest, wiesz, do smaku. Y
A nie szarp się, bo cię telepata.
Właśnie. Ej, zatrąbicie dla mnie trąbką i ktoś czapeczkę nałoży i za trąbką.
Nie myśl tak.
A to jedna osoba.
Nie, ty załóż czapkę, ja ci zatrąbię.
Tak?
Nie, ty załóż czapkę, ja ci zatrąbię.
A ja właśnie chciałem, żeby pan zatrąbił.
A to nie, ja nie będę się klauna z ciebie robił.
Aha. I to, dobra.
To ja mogę, bo ja i tak jestem głupek.
A to durnie założy.
Mimo że studia skończyłem, ale uznaję, że jestem głupek.
A jakie studia?
Budowlany.
Budowlane, a.
Akademia Rolnicza.
A to jeszcze pan młody, to jeszcze pan...
No młody?
Ja założę sześćdziesiąt lat mam.
Mógłby, ja mam starszego syna niż
Eee, a nie
A.
ci powiem, teraz na ty.
zrobi.
No.
To nie zatrąbię.
Bo syn ma trzydzieści lat już.
O, teraz.
Ale i tak późno było, ja mam
No.
Trop.
pięćdziesiąt cztery.
A, nie wygląda pan. To za moje zdrowie dmuch, dmuchnie pan.
No nie, nie żartuj.
Nie, nie, to jest wszystko, to jest nowe.
Jak najmniej rzucaj.
Nie? Dzięki.
Tyle lat to ja to minimum.
Ona go nagrywa.
Dzięki, dzięki. Nie, nie, to już dla pana jest. To prezencik.
No, dziękuję ci bardzo.
O, to dla dzieci.
To się chłopaki, tylko się nie bijcie.
Niech pani mi zdjęcie.
Nie, nie, to jest tylko do albumu,
Nie robię zdjęć, spokojnie.
A ten,
dla, dla mnie.
No albo.
a synowie żyją kawałek
No albo.
Dalej.
kilometrów stąd, bo ja tu jestem dopiero od pięciu lat.
Ale mamy?
A.
Dawaj tamtą skórkę.
Już pół Polski zwiedziłem, a od
Zamknij ryj.
Dla mnie buzie.
dziesięciu lat sam.
To tak. Zwiedza pan Polskę?
Zamknij ryj.
Nie, bo jeszcze nie
Nie. Jak po, jak...
Nie ja.
zrezygnowałem tak jak ty.
Aha, aha. No, no, no.
Myślałem, że
Y...
Rok tylko miałem przerwy, wiesz.
A.
A czemu nie chcesz?
A powie, powie mi pan, y, jak pan ocenia Koszalin?
Nie chcesz ognia? E,
Yy, od pięciu
Pan zwiedził pan trochę?
e, e,
lat bardzo dobrze.
Tak. Dobrze?
I dlatego, i dlatego nie wracam, bo tak,
E, e, e,
Aha. <clears throat>
urodzony jestem w Opolu.
Ja się nie chcę z tobą bić, bo masz ostatniego zęba.
Tak.
Nie chcę
Jak wiesz, gdzie to jest, na pewno wiesz, wykształcony też jesteś.
Tak, tak, na południu, na południu. Tak, tak, wykształcony.
Weź sobie zapytaj, zobacz, bo na...
Jak je, za Wrocławiem jeszcze. Tam dwadzieścia lat,
Ja.
No,
siedemnaście we Wrocławiu, dziesięć w Bolesławcu, a
bo ja nie mam trąb.
No to trochę pan zwiedził.
piąty rok tu.
No.
Tylko że tu już jestem sam.
Usiądź na tym.
A, partnerka zostawiła.
No weź go, stary.
Dobra.
No ja, ja zrezygnowałem, żeby nie przeszkadzać
A, albo pan, a pan zrezygnował. Dobra.
Patrz, a ona cię nagrywa.
rodzinie.
Jasne, jasne.
Niech dzieci sobie żyją spokojnie.
Nie nagrywam mnie.
Nie nagrywam.
Nie nagrywamy. To jest tylko zdjęcie.
No to mam prezent, tak chcę schować.
A z czego możesz to jest
Ja.
Tak.
pana nawet? To...
Dobra, dziękuję ślicznie, ja już idę świętować. Gdzieś tam ten.
Siema, jeszcze raz Adrian.
Cześć, cześć, cześć. Andrian.
Adriano.
Andrian, M
Andrian.
Nie ma takiego
trzeba dodać.
<laughs>
imienia.
Znaczy Adrian, nie,
Jest, ja mam.
Ja
nie.
W dowodzie mam.
mam syna Adriana.
An Adrian, a ja mam inaczej.
Adriana. E przez dwa N.
A, no. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się, ja idę, cześć.
No,
Cześć, cześć. Jak to stąd wyjść? O, tu na prawo mówię.
tam gdzie nie umiem pracę, to nie pracuje.
Jasne, cześć, cześć.